Wierzcie w Mikołaja. Ci, którzy go znają, mówią, mówią o nim S M. Tak jest praktyczniej, bo jakieś za długie jest to prawdziwe imię, Święty Mikołaj. Sam czasem mówi o sobie po prostu Mikołaj. Ale to może wy-, wprowadzać zamieszanie. Mikołaj to w końcu dość popularne imię. I nie jest, i nie jest on jeden, tak właśnie się nazywa. A i świętych jest wielu, choć niektórzy twierdzą, że coraz mniej. Jest ich mniej, bo ludzie przestają wierzyć. Nie, tyl-, nie tylko zresztą świętych jest mniej. Wiedźmy także, wie, weźmy na przy-, takie na przykład czarownice. Kiedyś ważne i szanowane i w oczywisty sposób obecne w, w myślach ludzi, w ich życiu i w nocnych koszmarach. A teraz zniknęły bez śladu. Niedługo przyjdzie pora i na, sa-, na niego samego, na świętego Mikołaja. Nikt, nie, nikt już nie wierzy w świętego Mikołaja Czupirze. W duchy jeszcze czasem ktoś wierzy. I w Boga. I nawet we wróżkę zębuszkę. Ale już nie we mnie. Nie we mnie. Czy widziałeś ostatnie statystyki? Spójrz tylko. S M rozwija długą listę. Czy coś zwraca tu twoją uwagę? Na pierwszym miejscu Bóg, na drugim duchy, na trzecim potwory pod łóżkiem, na czwartym Jezus, Mahomet lub Budda, na piątym ja sam, na szóstym wróżka zębuszka, na siódmym anioły, na ósmym kosmici, na dziewiątym potwory w szafie, na dziesiątym trole. No, odzywa się Czupir. Oczywiście zauważyłem, że my to jest trole. Weszliśmy do pierwszej dziesiątki. Sporo czasu minęło od ostatniego razu. Poza tym cóż, na piątym miejscu wiara w samego siebie. To zdaje się ostatnio dość popularne. W zeszłym rankingu zajmowała ona zaledwie siódmą pozycję. A święty Mikołaj? Już prawie krzyczy S M. Na którym miejscu jest święty Mikołaj? Zestresowany Czupir zaczyna o- szukać odpowiedzi, ale S M samej udziela. Na dwa tysiące trzysta siedemdziesiątym pierwszym Czupirze. Nawet za, za, na, nawet za żabami w sedesie, które zajęły dwa tysiące trzysta siedemdziesiątą pozycję. Żaby w sedesie? Czupir marszczy swoje szorstkie czoło. Co to niby za jedne? Naprawdę istnieją? Najwyraźniej tak, odpowiada S M. Jeśli tylko ktoś w nie wierzy, to znaczy, że istnieją. Potem wzdycha głęb- bardzo głęboko i przeciągle i mówi. Chyba już po mnie, Czupirze, mówi. No i po świętach. Ale ludzie tak naprawdę sami są sobie winni. Wszystko to ich kłamstwa.
Kłamstwa? Nie rozumie Czupir. S M zdejmuje czerwoną czapkę, którą zawsze ma na głowie i kładzie ją zrezygnowany na kolanach. Tak, kłamstwa, mówi. Naprodukowali książek i filmów o tym, jak to niby mam latające renifery i fabrykę, w której zatrudniam całe rze- rzesze pomocników i że produkuję w niej świąteczne prezenty. No i jeszcze o tym, że wchodzę przez komin. A to, a w to oczywiście trudno uwierzyć. Czy to chcesz powiedzieć? Przerywa mu Czupir. W rzeczy samej, mówi S M i znów wzdycha. Więc co się dziwić, że się we mnie, że we mnie nie wierzą, szlocha. Ale w takim razie świąt nie będzie. Beze mnie nie ma świąt, Czupirze. Przerywa na chwilę i ociera z twarzy łzy swoją czerwoną czapeczką. Bo przecież właśnie po to istnieje, żeby dopilnować, by odbyły się święta. W tym momencie Czupirowi przychodzi do głowy to, co w, ka- co w takim małym trollom zazwyczaj przychodzi do głowy w podobnych sytuacjach. Coś, o czym zapewne powinien był pomyśleć już kilka dni temu. Potrzebna mu będzie pomoc. Pomoc.